W Karłowie w gminie Radków rozpoczęła się budowa nowej stacji ratownictwa górskiego. Szacunkowa wartość projektu finansowanego prawie w całości ze środków Ministerstwa Spraw Wewnętrznych i Administracji wyniesie ponad 5 milionów złotych. Nowa stacja GOPR w Karłowie powinna zostać oddana do użytku już za 2 lata. Uroczystość wbicia łopat odbyła się w środę 21 czerwca.
Ruch turystyczny jest duży, a jak wiadomo, zgodnie z prawem serii może się zdarzyć coś, co wcześniej się nie zdarzało. No ten ruch generuje też pewne problemy samym turystom, natężenie w danych miejscach, czy też chęć obejścia jakichś zatorów. Prowadzi do wypadków, prowadzi do drobnych urazów, ale przy których jednak pomoc Górskiego Ochotniczego Pogotowia Ratunkowego jest niezbędna. Jest tutaj teren dość specyficzny, który przyjmuje szczególnie w sezonie turystycznym naprawdę dużą liczbę osób. Te osoby często są nieświadome tego zagrożenia, które niosą ze sobą turystyka górska i same góry, zjawiska nieprzewidywalne, ale także stan sanitarny lasu, gdzie spontanicznie mogą nam drzewa upadać ze względu na klęskę kornika. I widzimy wielką potrzebę, żeby 24 godziny na dobę Górskie Ochotnicze Pogotowie Ratunkowe stacjonowało w Karłowie.
Ten czas szedł do nas bardzo długo, bo około 15 lat. Były różne propozycje, ale już wszystko zapomniałem. Tak się cieszę, że wreszcie jest lokalizacja, że gmina z zasobów swoich przekazała działkę dużą, wartą około 250 tysięcy złotych. Ale mówię tylko dlatego informacyjnie, bo zrobiliśmy to z serca, zresztą to też jest fragment Parku Narodowego. Rozpoczęła się budowa goprówki. Dzięki aktywności i wielu, wielu osobom, które pomogły, zarząd GOPR-u otrzymał już pierwsze wsparcie, ponad 2 miliony złotych. A my wspieramy i będziemy wspierać na pewno do końca powstania tego obiektu, bo jest w naszej ocenie bardzo, bardzo ważny. To są góry jednak podwyższonego ryzyka, ignorancja turystów polegająca na nieodpowiednim stroju, nieprzestrzeganiu poruszania się po wyznaczonych szlakach, które w sumie są bardzo dobrze utrzymane w parku, powoduje wypadkowość. A już sama obecność Górskiego Ochotniczego Pogotowia Ratunkowego, które ma bardzo wysoki autorytet wśród turystów, no będzie jakimś wsparciem psychicznym, psychologicznym dla tych osób.
Stacja nie będzie bardzo duża, to będzie stacja, która będzie spełniała nasze warunki, też szkoleniowe. Myślę, że jest w sam raz zaprojektowana, bo to był osobny projekt, nad którym siedzieliśmy prawie 2 lata, jak ta stacja ma wyglądać. Ustalaliśmy to z ratownikami, ustalaliśmy to w ramach zarządu, ja jako naczelnik. No i zaprojektowaliśmy tą stację, którą widać tam na banerze, zewnętrzny przynajmniej wizerunek, jak ona wygląda.
Nasze marzenie się spełniło. Tak jak tu nasi starsi koledzy, ja z 20-letnim stażem zawsze marzyłem, żeby tu powstała stacja. Udało się, ruszyliśmy z budową, mamy finansowanie z ministerstwa. Mam nadzieję, że za 2 lata będzie otwarcie nowej stacji. Czego tutaj? Statystyka, ruch turystyczny, bardzo dużo zdarzeń przez ostatnie lata, gdzie mamy tu sezonową stację. Widzimy, jak tu jesteśmy pomocni dla naszych turystów, którzy tu przebywają i też dla mieszkańców. Zieleniec zostawimy to jako sezonowa nasza stacja zimowa do obsługi wyciągów narciarskich, jako komercyjna. Całą służbę górską zawodową przenoszę na teren Karłowa. Budynek zostanie, będzie tam służył nam też do działań szkoleniowych i tyle. Pierwsze ambulatorium i miejsce dyżurowania ratowników podczas dyżuru. Część socjalna dla ratowników zawodowych, głównie magazyny sprzętowe, garaże, bo to jest najważniejsze w stacji, tam gdzie znajduje się cały sprzęt ratowniczy. No i na górze, na poddaszu 4 pokoje, gdzie w czasie szkoleń możemy umieścić 12 ratowników z salą wykładową i aneksem kuchennym. Na pewno będzie tu się znajdował w czasie całego roku samochód terenowy przystosowany do ratownictwa górskiego, 2 pojazdy czterokołowe i skuter śnieżny na zimę. I oczywiście wszystkie elementy, bo góry stołowe są takie, że często trzeba jednak z buta, tak <laughs> powiedzmy, transportować poszkodowanych. Wszystkie nosze, zestawy alpinistyczne, które są potrzebne na tym terenie. Środki oczywiście w 99% z Ministerstwa Spraw Wewnętrznych i Administracji. Cały koszt ponad 5 milionów na część pierwszą, czyli w tym roku mamy zagwarantowane z ministerstwa 2 miliony, ponad 2 miliony, a w następnym roku zobaczymy, jak dalsza część projektu.